Kojarzysz tego gościa na siłowni, który chodzi tam od lat i dalej nie zrobił żadnego progresu? Powiem Ci dlaczego. Ludzie myślą, że wystarczy chodzić na siłownię z jakąś rozpiską treningową, przetrenować docelowe mięśnie, później podtrzymać jakąś dietę i to sprawi, że mięśnie się zbudują. Niestety możesz ćwiczyć rok, dwa lub trzy, ale jeżeli nie zadbasz o tę jedną rzecz, to twoje mięśnie się nie zbudują. Chodzi o tak zwane progresywne przeładowanie. W siłowni nie chodzi tylko o to, żebyś przetrenował dany mięsień. Chodzi o to, żebyś trenował dany mięsień i zwiększał obciążenie z czasem. Możesz zwiększać ilość ciężaru przy utrzymaniu serii powtórzeń, możesz zwiększać ilość powtórzeń. Są też metody progresji, które opierają się o dodanie serii. Najważniejsze jest to, żeby twój plan treningowy miał szczegółowo opisaną metodę progresji, czyli schemat, po którym masz zwiększać ciężar. Teraz już wiesz, dlaczego na siłowniach są osoby, które trenują na przykład pięć lat i nie mają progresu.